Cała branża opiera się w tym momencie na Javie.
Teraz wszystko w zasadzie jest podłączone do internetu.
Chciałbym pracować później w cyberbezpieczeństwie lub właśnie w czymś związanym ze SQL-em.
No, wszyscy mówią, że sztuczna inteligencja chyba, tak? Internet rzeczy, Internet of Things.
Wydaje mi się, że sztuczna inteligencja. Wszystko, co ma wyglądać fajnie, musi mieć w nazwie AI dodane.
Smart City i rozbudową technologii komunikacyjnych, jak na przykład 5G.
Kolejna nazwa IoT, nawet wiem, że na mojej uczelni powstają nowe kierunki z tym związane.
Jeśli ktoś miałby w coś inwestować, to na pewno nie w najpopularniejsze rzeczy, tylko w to, co najbardziej im się podoba.
Możemy się dzisiaj nie spodziewać, jakie dziedziny za rok będą górowały.